W ramach realizacji projektu D-Effect – lekcje demokracji społeczeństwa obywatelskiego w Elbląskim Ratuszu Staromiejskim 10 kwietnia spotkała się młodzież w ramach okrągłego stołu. W wydarzeniu udział wzięły także władze Elbląga, NGO-sy oraz partnerzy projektu, w tym Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu. Rozmawialiśmy o planach związanych z organizacją Festiwalu Demokracji Młodzieży.
Dzięki startowi projektu i pracy z młodzieżą jesteśmy w stanie już wypracować konkretne metody pracy z nimi. Dzisiaj młodzież będzie skupiała się na stworzeniu samego festiwalu, już na konkretach, jakie miejsce, kogo zapraszamy, jak go realizujemy, jaki będzie skład w ogóle tego festiwalu, jakie formy przyjmie. Młodzież, oddajemy głos młodzieży dzisiaj. Dzięki wsparciu władz miasta, dzięki wsparciu organizacjom NGO-sów możemy to wypracować wspólnie. Najważniejszą rzeczą jest w projekcie, że też mamy już określone ramy, jak funkcjonujemy, jak będziemy działać, co jest przed młodymi ludźmi. Dlatego dzisiaj bardzo ważnym elementem, który zaprezentowaliśmy młodzieży, były ramy projektu, tak żeby oni też mogli znaleźć na to czas, bo wiadomo, są obostrzenia związane ze szkołą, zajęciami pozalekcyjnymi, tak żeby mogli być aktywnie działać w poszczególnych elementach projektu.
Ci młodzi ludzie będą urządzali nam świat, kiedy my będziemy na emeryturze, będziemy ludźmi dojrzałymi. Im wcześniej zaczną i się wprawią, tym lepiej.
Czy to, że właśnie ci młodzi ludzie dzisiaj przejmują tę inicjatywę, to świadczy o tym, że wcale nie jest tak źle z tym pokoleniem, może nie Z, ale z tym jeszcze jednym przed?
Mam nadzieję, że tak. Jestem dobrej myśli. Staram się współpracować z młodymi ludźmi i często pokazują, że mają chęć i pomysły.
To młodzież będzie decydowała, kogo zapraszają, dla kogo realizują, tylko muszą mieć jedną rzecz na względzie – efekt. Bo to jest bardzo ważne, żeby ten efekt to nie było tylko festiwal, przyszliśmy, zobaczyliśmy, żeby faktycznie mogli się ich koleżanki i koledzy włączyć w te działania.
Przypomnijmy jeszcze, młodzież z jakich miast, z jakich rejonów Polski tutaj pracuje?
W samej Polsce mamy młodzież z Olsztynka, Elbląga, Dzierzgonia oraz Szczecina. Ze strony zagranicznej mamy partnerów z Danii, Szwecji, Niemiec i Litwy.
Przed nimi bardzo dużo nauki, bo to nie jest tylko nauka przez praktykę, tworzymy festiwal, ale oni mają okazję również uczestniczyć w spotkaniach w Brukseli, udział w konkursach, warsztatach, szkoleniach, które będą na terenie całej Europy.